Dzień dobry. W Totalnej Biologii bez tajemnic. Dzisiaj zaczniemy od konfliktu choroba Leśniewskiego -Crohna. Jest oznaką podwójnego konfliktu. Po pierwsze czegoś brudnego, niestrawnego, a po drugie strachu przed niedostatkiem i bezsilnością. Objawia się krwawieniem, biegunkami i spadkiem masy ciała. W jelicie cienkim zachodzi wchłanianie substancji odżywczych, mamy więc do czynienia ze wzorcem. Nie mogę przyjąć tego, co dzieje się w moim klanie, coś wstrętnego i niestrawnego połączonego ze strachem przed utratą czegoś niezbędnego do życia. Konflikt. Nie chcę tego strawić, o zabarwieniu podłości, haniebnego czynu, którego nie można przyjąć. Konflikt braku o kluczowym znaczeniu dla przetrwania, często związany z pożywieniem. Dotyczące nas działania przeżywane w klimacie bezsilności. To świństwo, które ktoś mi zrobił. Na przykład ojciec pewnego chłopca wyprowadza się z domu, by zamieszkać z kochanką. Zabiera ze sobą wszystkie pieniądze. Często przychodzi do byłej żony i grożąc jej przemocą każe usługiwać sobie i kochance. Dla jego syna to, co, to, co robi ojciec, jest obrzydliwe i całkowicie niestrawne. Dochodzi do tego strach przed brakiem pieniędzy. W wieku zaledwie siedmiu lat chłopiec zostaje pozbawiony dzieciństwa. Musi pracować, żeby pomóc matce w pokryciu bieżących wydatków. Lędźwia. Cztery możliwe konflikty aktywujące, istniejące tu i teraz. Jest to konflikt związany z byciem podporą rodziny, swojego, ży- swojego życia. Problemy finansowe, nadmierna obawa o dzieci, konflikt obniżenia wartości w związku z seksualnością, połączony z konfliktem programującym. Nie czułem wsparcia ze strony swojej matki. Lęk to całkowicie normalny mechanizm przetrwania. Dzieci, dzieci niemu, niemu jesteśmy, a, dzięki niemu jesteśmy ostrożni, zwracamy uwagę na pewne szczegóły. Dlatego potrzebujemy go i wszyscy czasem go odczuwamy. Lęk staje się patologiczny, gdy przytłacza nas i całkowicie opanowuje oraz kiedy jest to lęk przed życiem, ciągłe zmartwienia, co, a co jeśli? Liszajec zakaźny, impetigo, atak na integralność powiązany z oddzieleniem. To paskudne, że mi to robią. Lordoza, fundamentalny konflikt obniżenia wartości związku z ojcem. Choroba Lou Gehriga. To jest to stwardnienie zanikowe boczne.
Łąkotki i krążki stawowe. Łąkotki znajdują się w stawach kolanowych, a krążki stawowe w stawie barkowo-obojczykowym, mostkowo-obojczykowym, skroniowo-żuchwowym i promieniowo-nadgarstkowym. Łąkotki i krążki stawowe zwiększają dopasowanie, kontakt powierzchni stawowych, umożliwiając stawowi sprawniejsze i bardziej harmonijne działanie. Problemy z tymi strukturami oznaczają: potrzebuję więcej kontaktu, straciłem coś. Problem pogodzenia, chciałbym się pogodzić, wskazuje na trwający konflikt związany z daną częścią ciała. Aspekt pogodzenie związane jest ze sporami. Odnajdujemy więc subtelny związek między łąkotką, krążkami stawowymi a oskrzelami. Łokieć. Konflikt obniżenia wartości związany z używaniem łokcia lub ogólnie z pracą, wykonywaniem swoich obowiązków. W języku angielskim ciężką fizyczną pracę nazywamy się żartobliwie elbow grease, czyli smar z łokcia. To najlepszy środek, jakiego można użyć, by wykonać zadanie. Na przykład kiepski ze mnie murarz, nie potrafię już postawić prostej ściany. Mój backhand nie jest już tak dobry jak kiedyś. Łokieć tenisisty, obniżenie wartości związane z gestem charakterystycznym dla tenisistów. Jestem pod presją, muszę być świetny, ale czuję, że nie podołam. Wkładam w to całe serce, ale nie dam rady. I tak samo, jeśli coś jest problem z łokciem, patrzymy, co jest w połowie naszego życia. Tam jest też odpowiedź. Wszystkie rzeczy dzieją się w cyklach. Łopatka. Łopatka była kiedyś język, w języku angielskim nazwana kością tarczową, ponieważ tarcza służy także do ochrony pleców. Jeśli musimy chronić plecy tarczą, to znaczy, że z tyłu czai się niebezpieczeństwo. Musimy wystrzegać się zdrady. Łopatka chroni płuca związane z oddechem w cyklu życia, pierwszym oddechem nowonarodzonego dziecka i ostatnim tchnieniem umierającego. Możemy więc stwierdzić, że łopatka chroni nasze życie. Należy także poszukać konfliktów związanych z ochroną pleców, a zwłaszcza oszczerstwem, pomówieniem, biciem nóż w plecy. Łopatki to także nasze małe skrzydła. Skrzydła umożliwiają lot, wznoszenie się. Problemy oznaczają symbolicznie, że mamy jedno pragnienie – wznieść się, ale jesteśmy wciąż sprowadzani na ziemię. Podcięto mi skrzydła. Traktują mnie jak śmiecia, więc chcę się stąd uwolnić. Te małe skrzydła, symbol lotu, mogą wyrażać pragnienie podróżowania lub wylotu z gniazda, którego nie możemy zrealizować. Inne możliwości do rozwiązania. Konflikt obniżenia wartości związany z uczuciem przytłoczenia obowiązkami, uginania się pod ciężarem przeżyć, uczucia bycia zdeptanym i zgniecionym.
<clears throat> Łożysko niewydalone. Matka woli, aby dziecko pozostało wewnątrz niej. Pragnie nadal sama dostarczać mu pożywienie. Według niej pokarm pochodzący z zewnątrz nie jest wystarczająco dobry dla dziecka. W projekcie celu w historii rodziny jest matka, która dba o wszystkie potrzeby dziecka. Łożysko oddzielone. Obawa o nieumiejętność karmienia dziecka, czy, to, czy ta ciąża dotyczy dwóch kobiet. Łożysko przodujące. Umieszczenie łożyska pomiędzy narządami rodnymi dziecka i ojca. Dziecko musi być chronione przed ojcem. Wspomnienie kazirodztwa w klanie rodzinnym. Na przykład dziewczynka jest bita przez ojca. Później, kiedy sama zostaje matką, wytwarza się u niej łożysko przodujące, które chroni nienarodzone dziecko przed ojcem. Łupież. Łupież jest przejawem konfliktu oddzielenia związanego z niezrozumieniem argumentów, motywów. Nie rozumiem, o co chodzi. Oddzielenie połączone z poczuciem obniżenia wartości pod względem intelektualnym. To obniżenie wartości bierze się przede wszystkim z niezrozumienia argumentów i wyjaśnień, gdy nie rozumiemy, o co chodzi drugiej osobie, nie rozumiemy, dlaczego coś robi. Na przykład matka nie zgadza się z ojcem chrzestnym syna, który jest psychologiem. Mają odmienne poglądy co do wychowania chłopca. Kobieta wie, że syn kocha swojego ojca chrzestnego, postanawia jednak ich od siebie oddzielić. Dla chłopca decyzja matki jest bezpodstawna, niezrozumiała. Na jego głowie pojawia się łupież. Czuje się osamotniony i nie zgadza się z tą decyzją. Łupież pstry. Jest to konflikt ataku na integralność, wzmożona pigmentacja z jednoczesnym konfliktem oddzielenia w fazie leczenia. Łupież różowy Gilberta, Gilberta. Grzybica związana z ostatecznym rozstaniem bez powrotu. Łuszczyca. Jest to, zawsze jest to konflikt podwójnego oddzielenia, co najmniej dwa konflikty oddzielenia, z których pierwszy jest w fazie aktywnej, a drugi w fazie zdrowienia. Dotyczą dwóch różnych zdarzeń. Stare konflikty zostają rozwiązane, a na ich miejsce pojawiają się nowe. Konflikt zostaje rozwiązany, ale nie na poziomie emocjonalnym. Pojawia się drugi konflikt. Na przykład matka pewnego mężczyzny umiera. Syn obawia się, że podczas jego nieobecności żona także umrze. Dziecko zostało kiedyś wyrzucone z domu. Za każdym razem, gdy do niego wraca, strach odżywa.
Dwa. Jeden z dwóch konfliktów, oddzielenie o następującym zabarwieniu. Poczucie oddzielenia od samego siebie, swojej tożsamości, utraty własnej wartości. Wpływ na postrzeganie samego siebie. Trzy. Ponadto, ponadto konflikt wymuszonego kontaktu. Łuszczyca głowy, konflikt spadku wartości na płaszczyźnie intelektualnej, konflikt podwójnego oddzielenia, utraty kontaktu, oddzielenie połączone z silnym stresem w historii rodziny w projekcie celu. Możliwe wspomnienia kremacji bądź spalenia. Muszą być jednocześnie widoczny i ukryty. Na przykład nastolatek jest bardzo blisko z ciotką, która go wychowywała, jednak ciotka stwarza konflikt rodzinny, zakłada sprawę w sądzie przeciwko chłopcu i jego rodzinie. Powstaje konflikt, chłopak nie może wybrać między ciotką a rodzicami. Łuszczyca, związek z kremacją. Do zbadania, czy jest w historii rodziny jakikolwiek konflikt lub wspomnienie związane z kremacją. Łysienie plackowate. Wypadanie włosów tylko w określonych miejscach, połączone konflikty, oddzielenie, obniżenie wartości, utrata bezpieczeństwa. Ktoś lub coś sprawia, że jeżą mi się włosy na głowie. Gęsia skórka ze strachu lub z zimna. Utrata bezpieczeństwa wiąże się z atakiem na naszą integralność, na przykład przez zimno. I miałam taki przypadek, że przy, y, przyszła do mnie pani właśnie z łysieniem plackowatym i jej historia była taka, że miała męża i kochanka. Jak odeszła od męża, kochanek ją zostawił i też syn się odwrócił przeciwko niej. I robiąc ustawienia, dotarłyśmy do historii jej przodkini, babci czy prababci, już nie pamiętam dokładnie, która wracała do domu i zatrzymał ją jakiś Ukrainiec, kazał być cicho w krzakach i ona z daleka widziała, jak płonie jej wioska, czyli straciła wszystko. Oddzielenie i włosy jeżą się na głowie. Łzy, nadmierne wydzielanie, obmywanie oczu po czymś, co widzieliśmy, siebie, kogoś z przodków, coś, co się zdarzyło w fazie, projek- w fazie projektu celu. Macica, mięśnie gładkie. Środkowa warstwa macicy zbudowana jest z komórek mięśni gładkich, zwana mięśniówką macicy. Włókniak, tragedia w klanie rodzinnym związana z kobietą, która podczas porodu nie mogła przejść wystarczająco mocno. Śmierć dziecka lub matki lub w czasie porodu lub zagrożenie życia obojga. Konflikt obniżenia wartości spowodowany niemożnością zajścia w ciążę, posiadania dzieci lub dziecka, którego bardzo pragnie rodzina. Spadek wartości odnoszący się do rodziny lub ciąży. Dziecko, które nigdy nie Dziecko, dziecko, którego nigdy nie będę mieć. Aborcja, poronienie, martwe dziecko. Niedokończona żałoba, nie jestem w stanie wydać na świat dziecka, pragnienie ciąży idealnej. Na przykład trzydziestosiedmioletnia dziewczyna straciła dziecko w szóstym miesiącu ciąży, co było ogromnym szokiem dla jej matki. Nigdy nie będzie mogła mieć dzieci. Dwa lata później ta dziewczyna rodzi dziewczynkę. Po kilku miesiącach u, u jej matki zdiagnozowano nowotwór mięśniówki macicy. I też bardzo dobrze pracować tutaj z ziołami ojca Klimuszki lub jeszcze inne zestawy ziół, zanim przejdziemy do takich ingerujących zabiegów. Macica, perforacja. Konflikt nie chcę już dłużej być w ciąży. Czasem po perforacji konieczne jest wykonanie hister- histerektomii, czyli usunięcia macicy. Macica, szyjka macicy. Problemy z szyjką macicy często związane są z fundamentalnym konfliktem frustracji seksualnej u kobiety praworęcznej w wieku rozrodczym. Frustracja seksualna oznacza wszelkie większe czy mniejsze problemy dotyczące aktu seksualnego. Konflikt seksualnej frustracji, nie czuję się pożądana. Konflikt seksualnej frustracji powiązany z konfliktem terytorium, zaniedby-, zaniedbywaniem w związku. Terytorium jest bardzo ważne, ponieważ to na nim powstaje nowe życie. Szyjka macicy, szyjkę macicy aktywują konflikt seksualnej frustracji. Kobieta posiada partnera, a i tak jest sfrustrowana seksualnie, w odróżnieniu od konfliktu właściwego dla pochwy. Konflikt niewłaściwej relacji z partnerem, który jest zbyt obojętny lub zbyt wymagający. Frustracje emocjonalne z powodu opuszczenia, rozstania z partnerem, mężem. Frustracje seksualne, zła jakość związku pod względem seksualnym. Posiadanie złego partnera seksualnego, utrata terytorium lub zawartości terytorium, frustracja seksualna, nie czuję się pożądana. Różnice w odczutych doświadczeniach. Pochwa równa się seksualny konflikt bycia nieposiadaną, nieprzynależną do nikogo, konflikt braku cielesnego związku, posiadania mężczyzny. I teraz bardzo dobre są też tutaj globulki księżniczki, globulki księżniczki, które się wkłada do pochwy na trzy dni. Potem trzeba zrobić irygację i powtarzać to, zależy, tam są opisy jak długo. Po skończeniu tej kuracji można robić jeszcze na przykład czopki, takie są z Ukrainy czopki z kory dębu, czopki z mumią, z jaskółczego z ziela, czyli takimi naturalnymi sposobami możemy leczyć się. Macica, szyjka macicy, polip. Związany z życiem seksualnym, czy, była, czy były jakieś przypadki poronień lub aborcji.
Macica, śluzówka trzonu macicy. Endoderma. Odczute doświadczenie konfliktu biologicznego. Rodzina odbiega od norm. Biologiczne funkcje macicy obejmują cały zakres od poczęcia do porodu. W wyniku tego powstają konflikty od seksualnych, aktu seksualnego, utraty czegoś, na przykład dziecka lub przodka, konfliktów seksualnych postrzeganych jako nienorma- nienormalne, brudne, aż do konfliktu ro- rodziny, niemożności stworzenia gniazda rodzinnego. Dziadkowie przeżywają często silny konflikt odnoszący się do wnuków, tak jakby chcieli na nowo przyjąć funkcję ich rodziców, funkcję prokreacyjną. Konflikt seksualny związany z czymś nieczystym lub odnoszącym się do dzieci, rodziny. U młodej kobiety, jeśli konflikt dotyczy tylko sfery seksualnej, może prowadzić do patologii szyjki macicy. U starszej kobiety patologia trzonu macicy może być wywołana obawą o maluchy lub nieczystymi impulsami seksualnymi. Konflikt o zabarwieniu na wpół seksualnym, zazwyczaj powiązany z osobą płci męskiej. Konflikt straty, szczególnie w relacjach pomiędzy babcią a wnukami. Seksualne zabarwienie konfliktu w wyniku dramatycznych wydarzeń związanych z dziećmi w życiu pary lub wnukami albo kimś odgrywającym podobną rolę, na przykład uczniem. Konflikt babci, która nie może wspierać jakichś działań dotyczących wnuków lub kogoś porównywalnego. Konflikt odnoszący się do życia młodej pary, wnuków lub chrześniaków, studentów, młodych sąsiadów. Mój partner i ja kompletnie do siebie nie pasujemy. Złe zachowanie wobec partnera, moralne lub fizyczne zagrożenie o zabarwieniu seksualnym. Konflikt seksualny w szerszym znaczeniu to jeszcze nie koniec. Konflikt odnoszący się do życia seksualnego innych osób. Osoba nie akceptuje życia seksualnego dzieci lub najbliższych. Rodzice są zszokowani życiem osobistym córki. Częste kłótnie. Poczucie odstępstwa od przyjętych norm, często odnoszące się do dzieci, ich seksualności. Wina z powodu zrobienia czegoś brudnego, zastosowania, nieczy-, zas-, zastosowania nieczystego chwytu. Na przykład u babci konflikt macicy aktywował się, gdy dowiedziała się, że jej wnuk zostawił dziewczynę, z którą mieszkał. Babcia nie mogła tego zaakceptować, ponieważ bardzo ją lubiła. Nawrót stresu nastąpił, gdy wnuk zaczął spotykać się z inną dziewczyną, której babcia nie uważała ani za ładną, ani za miłą. Rozwiązanie konfliktu nastąpiło, gdy wnuk zamieszkał razem z dziewczyną. Babcia pomyślała sobie, to w końcu ich życie. Po jakimś czasie pojawił się krwotok macicy, faza leczenia. Babcia Obawiała się o wnuka, o wnuczkę, która została zgwałcona przez nieznanego sprawcę. Typowy konflikt babci, coś, czego nie można znieść, moralne lub fizyczne zagrożenie dla wnuków o zabarwieniu seksualnym. Dziewczyna chce pozostać dziewicą aż do ślubu, jednak czuje nacisk ze strony narzeczonego i w końcu mu ulega. Pojawia się u niej guz śluzówki macicy. Macica, włókniaki, mięśniaki. Zwiększają ilość tkanki mięśniowej w macicy, aby usprawnić poród. Konsekwencja wspomnienia trudnego porodu we własnym doświadczeniu lub w historii rodziny. Śmierć kobiety lub dziecka przy porodzie. Ważny konflikt związany z problemami z zajściem w ciążę lub niepłodnością. Konflikt braku własnych dzieci. Konflikt obniżenia wartości z powodu niemożności zajścia w ciążę. Nie mam dziecka, a bardzo go pragnę. Na tym dzisiaj skończymy i żegnam Państwa serdecznie. Do zobaczenia następnym razem.